Oto pomieszczenie biurowe, w którym osoby pracujące na stanowisku technika administracji wykonują swoje codzienne obowiązki. Przykładowe zadania zawodowe, które wykonuje technik administracji, to między innymi wykonywanie prac biurowych, udzielanie informacji pracownikom oraz klientom, kompletowanie i porządkowanie aktów prawnych, sporządzanie protokołów, analiz i sprawozdań, prowadzenie dokumentacji kadrowej pracowników, sporządzanie dokumentów finansowych oraz dotyczących spraw administracyjnych. Technik administracji pracuje głównie w pozycji siedzącej przy biurku. Na biurku znajduje się komputer z zainstalowanym oprogramowaniem biurowym, za pomocą którego pracownik przygotowuje dokumentację. Technik administracji korzysta z poczty elektronicznej, edytorów tekstu, arkuszy kalkulacyjnych, czasem też z innego oprogramowania stosowanego w danej jednostce organizacyjnej. Stosuje również urządzenia peryferyjne podłączone do komputera, drukarkę, skaner i kserokopiarkę, które ułatwiają prowadzenie dokumentacji. W biurze powinna się też znajdować niszczarka dokumentów, którą stosuje się między innymi wtedy, gdy wymagany okres przechowywania danej dokumentacji upłynął. W pobliżu biurka znajduje się telefon i faks, które umożliwiają szybki kontakt z klientami lub innymi pracownikami jednostki organizacyjnej. Poza biurkiem i fotelem biuro jest wyposażone w meble do przechowywania dokumentów, szafy i regały. Do odpowiedniego gromadzenia i oznaczania materiałów potrzebne są też artykuły papiernicze, takie jak segregatory, teczki, materiały piśmiennicze. Wszystkie wymienione narzędzia i urządzenia umożliwiają właściwe tworzenie, przechowywanie i obrót dokumentów w biurze. Podczas pracy w biurze zawsze należy zamykać szuflady, drzwi i szafki podczas wykonywania czynności oraz po ich zakończeniu. Ważne jest również wsuwanie krzeseł za stoły oraz odkładanie wszelkich materiałów na ich miejsce. Pozwoli to na spokojne i bezpieczne wykonywanie zadań. Tak zorganizowane biuro może znajdować się w urzędach administracji publicznej, jednostkach samorządów terytorialnych, placówkach edukacyjnych oraz w jednostkach organizacyjnych podmiotów gospodarczych. We wszystkich wymienionych miejscach technik administracji może otrzymać zatrudnienie.